Witam. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przygotować malutką nimfę, imitację ochotki. Tym razem z użyciem gumowych materiałów. No więc nie przedłużając, bierzemy się do roboty. Ok. Tą przynętę wykonałem sobie w dwóch rozmiarach. Tutaj Wam pokażę. Tutaj jest nimfa z główką 3 mm, tutaj jest z 3,5 mm. Ta większa jest na haku 16, ta jest na 18. Tylko tak z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że ta 18 jest taka dosyć spora, bo to są akurat haki FD, jig, tutaj Wam pokażę. No ale w tym odcinku pokażę Wam, jak wykonać mniejszą wersję tej nimfy. No więc co? Użyję główek w kolorze takim <clears throat> metaliczno-ciemno-czerwonym w rozmiarze 3 mm. Tutaj mam nadzieję, że dobrze widzicie. Oczywiście wszystkie materiały znajdziecie jeszcze w informacjach pod filmem. Haki, których używam, że znajdę opakowanie, to haki FD, rozmiar 18, typu jig. No więc teraz <clears throat> bierzemy jedną główkę, haczyk i przekładamy. Teraz tak, główki, których używam, mają takie charakterystyczne nacięcie. Tutaj często o nim wspominam, mówię, że są to genialne główki. Tego typu główki idealnie pasują do zagiętych haczyków, ponieważ dzięki temu ta główka jest jakby na równi z trzonkiem haczyka. Gdybyśmy użyli haka o prostym trzonku, ta główka by troszeczkę starczała bardziej do góry. Sobie muszę zmienić jeszcze nić. W tej akurat muszce kolor nici nie ma dużego znaczenia, ponieważ wszystko potem zakrywamy dubbingiem, więc tak naprawdę nic nie jest widoczne, ale lepiej będzie użyć nici w kolorze zbliżonym do koloru główki, że akurat takowego metaliczno-czerwonego nie posiadam, więc użyję sobie takiej brązowej. I owijamy trzonek haczyka nicią.
Jeszcze dodam, że te nacięcie na tej główce i ten lekko zakrzywiony haczyk spowoduje to, że nasza przynęta będzie pracowała tą stroną w wodzie. W ten sposób. Owijemy dokładnie trzonek haczyka. Zjeżdżamy tym jeszcze nicią troszeczkę tutaj w dół, ponieważ jak nabijemy gumkę, dobrze będzie wzmocnić ją z dwóch stron. Ok. Teraz bierzemy sobie gumową imitację ochotki, ewentualnie imitację na przykład jakiegoś innego robaka. Tutaj mamy dużą dowolność, ponieważ możemy tą samą czynność wykonać na różnego rodzaju haczykach, <clears throat> na przykład na hakach w rozmiarze 10, 8. Spokojnie, bardzo fajnie będą pasowały gumowe imitacje wszelkiego robactwa. I teraz dokładnie nabijamy gumkę na haczyk. Ok. Jest to malutka muszka, więc nie trzeba się bawić w nabijanie tej ochotki w odpowiednią stronę, żeby ta płetewka była pod jakimś specjalnym kątem. Teraz kolejną czynnością, dosyć istotną, jest to, żeby wzmocnić tą muszkę super glue z dwóch stron. Najpierw podklejam z przodu. Ok. I z tyłu. I po to właśnie jest nam potrzebna nić, ponieważ lepiej się to będzie trzymało. O. I teraz jak nam ryba nie urwie tej gumki, no to samo nie odpadnie. Teraz warto chwilę poczekać, ponieważ gdybyśmy tak od razu przywiązali dubbing, prawdopodobnie początek tej gumki odsunąłby się w tył, przez co powstałoby tu takie, ta gumka by się tu mocno ściaśniła i wyglądałoby to dosyć brzydko, ponieważ <clears throat> układałaby się wtedy w brzydki sposób. Dlatego chwilę sobie odczekamy, aż klej zaschnie. Następnie przywiązujemy dosłownie odrobinkę spektra dubbingu. Podkreślam tą odrobinkę, tutaj nie trzeba pakować tego dużo.
Ja użyję takiego koloru, jaki ma ochotka, czyli taki krwisto-czerwony. Ok. Teraz finisherem wykonujemy kilka ostatnich węzłów. Odcinamy nić i na sam koniec dajemy kropeleczkę szelaku, żeby wzmocnić węzeł. To już raczej super glue się nie nada, ponieważ na przykład szelak on bardzo fajnie wnika w włókna tej nici, przez co później te węzły są naprawdę bardzo, ale to bardzo mocne. No i co? To by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie i widzimy się już w następnym odcinku. Już mogę zdradzić, że w następnych odcinkach mam w planach nagranie filmów odnośnie realistycznych materiałów od Hemingway z jętkami oraz chruścikami, ale to już zobaczycie niedługo.